Dzień dobry widzowie, z tej strony smalciak, a to kolejny odcinek z gry Among Us i dzisiaj sobie zagramy w nowy tryb Hide and Seek, którego jeszcze na swoim kanale nie przedstawiałem, a widziałem, że odcinek ze Susów wam się strasznie spodobał. Dlatego nie zapomnijcie stawić łapki w górę i żebym y, mógł jeszcze wam parę ogłoszeń pewnie jako, na, y, g, y, jako montujący film y, wcisnąć, to za, y, zagramy jedną rundkę na y, Polusie. Tak o. Mógł wam te ogłoszenia wcisnąć, bo y, są mi bardzo potrzebne, bardzo potrzebne. Dlaczego? Ponieważ tak. Więc za chwilę przechodzimy. Dobrze widzowie, to tu jest moje ogłoszenie. Mianowicie osiemdziesiąt dziewięć przecinek trzy procent osób subs- no, oglądających mój film nie subskrybuje tego kanału. Przepraszam, że ja tak się drę do mikrofonu, no ale wiecie już, tak się wyrobiło. No, a jeszcze chciałem zapytać, chcecie odcinki z modów do Among Usa? Chcecie? Okej. Dołączcie na nasz serwer Discord, do którego będziecie mieli linka w opisie przez następne dwadzieścia cztery godziny. Ja go będę na bieżąco aktualizował. I tam y, będziecie mogli z nami zagrać w, mod, y, w Among Usa na modach. Oczywiście regulamin i tak dalej będzie trzeba sobie przeczytać, no a ja już wam nie przerywam gry i y, widzimy się y, już pod koniec rundy, tam gdzie ja zacząłem y, koniec ogłoszenia. Dobrze widzowie, myślę, że ja już na pewno zrobiłem ogłoszenie, dlatego teraz robimy uploadzika. Mam nadzieję, że mi się udało to ogłoszenie oczywiście wcisnąć, jak nie to będzie rozłożone przez parę y, scen filmu. Tylko że najpierw dobra, mam taska w security. A, chciałam powiedzieć, że udało mi się zakupić udało mi się zakupić Among Usa takiego prawdziwego na komputery. I wolę wam o tym powiedzieć, żeby nic nie było. Trochę to wolę jednak podgłośnić. Aha, to bardzo fajnie. Ale je-, jestem, jak widzicie, nową rolą, której wam jeszcze nie pokazywałem, a na pewno ją chcę pokazać. Mianowicie jestem Angelem. Angel to jest taka osoba, znaczy w sumie to Guardian Angel, to jest taki duch, który potrafi losowego crewmate'a ochronić przed napaścią, w tym przypadku tego pana.
Na przykład uznajmy, że ten znowu zgłosił ciało, to ja go będę chronił, jak ten będzie za nim łaził. Jak ten będzie go chciał zabić, kiedy mój duch będzie nad jego głową wibrował, to tarcza się pojawi, yy, uda mu się mu przeżyć i ten yy, wyleci, bo po prostu na niego naskarży. Dobra. Hmm. No nieźle. W elektryku, no fakt, bo robiłem sobie tam kabelki. To na razie wszystko się zgadza, chyba ten, y, nie mogę go podejrzewać o bycie impostorem, bo na razie ma dobre informacje i żółty chyba był impostorem. Wiecie, co on może zrobić? Uwaga, uwaga. Może yy, wybrać siebie, że on będzie impostorem. Oj, przepraszam. Zauważyłem tą opcję. I pytanie, czy tak faktycznie będzie. No nie mogę tego stwierdzić, bo nie zauważyłem, kto jest adminem. Ale dobrze, to już bez zbędnego pierdzielenia. Jesteśmy engineerami, musimy robić taski. To nam zmniejsza czas oczekiwania i musimy przetrwać z tym impostorem y, przez całe trzy minuty, bo jest jeszcze czerwona minuta tak zwana i wtedy on dostaje speeda i widzi wszystkich na y, przycisku Seek, czyli tam, gdzie jest sabotaż. To w miarę wam wytłumaczyłem, zobaczycie to jeszcze, mam nadzieję, że na mojej roli. Mamy tylko pięć wentów, co jest trochę... Aha. Witam was na kolejnej rundzie. No, w sumie zobaczymy. No, zobaczymy. Zobaczymy, czy będę, czy nie będę impostorem, ale i tak wam nie pokazałem czerwonej minuty. Z oczów crewmate'a, a więc y, na pewno to zrobimy. No, tak jak się spodziewałem, że nie będę i mam nadzieję, że nie będę musiał tego wymuszać na grze za pomocą triku, że można wybrać... A właśnie, zależy jak to wybierze, ale można za pomocą myszki albo drugiej, yy, drugiej suwaczki yy, światłem regulować. Jeden went. A, w ogóle tutaj się powiększa i muzyka gra, kiedy... Yy, w zależności kiedy, yy, gdzie jest impostor, jak jest bardzo, jak nie ma go, to w ogóle tutaj nic się świeci, jak, jak jest bliżej, to się świeci. Jak jest czerwono i głośno gra muzyka, to po prostu on jest bardzo, bardzo blisko i trzeba najlepiej uciekać do wenta. Albo uciekać w drugą stronę od muzyki, no. Ja już wykorzystałem swojego wenta właśnie na coś takiego. Jak się robi taski, to ten czas, który trzeba wytrzymać yy, z impostorem, się skraca.
Tutaj się go nie wywala i y, nic się z nim nie robi, po prostu trzeba z nim wytrzymać. Trzeba zrobić tutaj uploada. Taski w elektrykalu i potem y, mamy kryjówkę, którą znam dzięki imprezowi, y, którego na pewno kojarzycie z jednego filmu, co najmniej jednego filmu mojego, który też może, jak chcecie nagrać Amonga, mówmy się, <laughs> że musielibyście napisać w komentarzu. Idealnie y, jest, idziemy pod miejsce tego triku, gdzie to można najlepiej zrobić. Potwierdzamy taska. Idziemy tutaj. Idziemy tutaj, impostor nas nie widzi. Znaczy, no niby widać tam, yy, niby widać, znaczy, no wiecie, niby widać te okularki, ale no impostor zazwyczaj na to uwagi nie zwraca. Patrzcie, za chwilę będzie czerwona minuta, a impostor dalej uwagi na to nie zwraca. Nigdzie go nie ma, muzykę nie gra, po prostu gra. Zobaczymy, czy on mnie znajdzie. Obstawiam, że za pomocą Seeka mnie znajdzie za chwilę. I teraz mu się pojawia, gdzie kto jest, dlatego y, nie polecam tu kampić, jak, chyba że jest więcej wentów. Jak już jest Seek. Jak z kolei, y, nie, jak z kolei ma się więcej wentów, to można mu po prostu do wenta uciekać. Jak ma się też skilla w Among Usie. A on biega jak Formuła jeden, dlatego polecam wam się też tutaj ukrywać i światło tak dawać. Bo to zazwyczaj w rogach kafeterii nie sprawdza, chyba że on kojarzy w miarę tą taktykę. Tą taktykę niedawno wymyślono. Mało kto ją jeszcze pokazał. Jeszcze dziesięć sekund i jak przetrwamy z tym impostorem, to znaczy, że wygraliśmy. Tak wygląda czerwona minuta, chociaż zazwyczaj nie jest tak lejtowo. Wygraliśmy. To teraz wam pokażę yy, rolę impostora. A jeszcze wam chciałem pokazać, jak ten impostor się zamienia. I teraz trzeba uciekać. Tam jeszcze okularki swoje zakładał. Yy, zapomniałem wam jako crewmate tego pokazać, bo tak naprawdę nie powinno się tego robić. A ja jednak wam chciałem pokazać, jak ten impostor wygląda, jak się zamienia, tam jeszcze okulary zakładał. Idź. Więc dobra, to już się widzimy w rundzie, kiedy byłem impostorem. Okej, widzowie, więc już jesteśmy. Jestem impostorem. Jak coś, yy, uwaga, uwaga, komentuję to ja z yy, przyszłości, bo montuję to i tak bla bla, dobra walić. Będę komentował. Po prostu i tyle.
Lecimy. No to właśnie tą animację wam chciałem pokazać. Impostor ma jedną sekundę cooldownu. Zresztą wszystko zobaczycie. Ja tutaj od razu lecę na kartę, ponieważ ja zawsze... Crewmateci zawsze lecą do admina, bo tam y, najwięcej osób ma kartę. Więc polecam tam chodzić na początku. Od razu po zrespawnowaniu, chociaż większość ucieka ventem. Albo po, potem od razu do Electricala, bo tam też jest dziewięćdziesiąt procent tasków. Dosłownie <laughs> dziewięćdziesiąt procent. Tak bardzo dosłownie, nie żartuję. Właśnie widzicie, każdy idzie tutaj do ele- y, Electricala. Tutaj jeszcze kogoś znalazłem. A jeszcze warto powiedzieć, że to jest y, bardzo warte uwagi, że ten impostor nie może wentować. A więc o, tutaj kolejnego gościa widziałam, tylko że zahaczyłem o y, tą, o jakąś, jakiś panel na deskeldzie.
Can I hide you without an alibi? It's a reckless fight without
W nawigacji też trochę polecam sprawdzać, bo tam y, też jest wiele tasków. Dobrze, dobrze, lecimy, lecimy.
I can't wait no longer.
A, jeszcze zapomniałem wam pokazać, to tutaj chyba widzieliście. Y, Emergency Meeting jest zniszczony. Tak wi- sobie pewnie za chwilę cofniecie film, zwrócicie uwagę. A jeszcze jak jest się crewmate'em, to zauważyłem jedną ciekawą taktykę, że można patrzeć na security, gdzie jest impostor i iść dosłownie w tą samą stronę, chociaż wiedziałem właśnie. No pokazywałem wam tą taktykę, jako że ja ją znam, to będę w takich miejscach po prostu zabijał. Już zabiłem wszystkich, to mam Seeka, to wam chciałem pokazać. Jeśli teraz sobie kliknę mapę, to mi pokazuje, w którym miejscu są crewmate'i. Był w security? Nie ma go, bo widziałem, że on tu jest. Jest są w kafeterii, weaponsach i adminie. To lecimy teraz do admina, bo jest najbliżej. Uploada robi, nie ma jak się obronić. Był w kafeterii, jest dwóch w kafeterii, to mam szansę zabić. Tutaj zabiłem pierwszego. Jest. Tutaj jest kolejna spoko ka- z wentową. Tutaj też jest spo- kolejna spoko kampa, ponieważ mało kto sprawdza. Ża- prawie żaden impostor nie sprawdza. O, jest. I udało się. Tutaj też jest spoko kampa, bo prawie żaden impostor nie sprawdza y, kafeterii tam na koniec.